Cześć, siemanko, jestem Modi i taki szybki tam będzie mini poradnik, jak szybko, nie, pewnie większość o tym wie, ale robimy, patrzcie, jak mam powiedzmy postać, tu jest moja postać przy Whitestone, robimy tak, wchodzimy na testowe, wchodzimy na Stronghold. Dlaczego na Stronghold? Bo ładuje się w takim tempie. Ładuje się w takim tempie, od razu wychodzimy i teraz wbijamy sobie na Quick Join na prywatne. Też się pytaliście, dlaczego ja mam na takich małych serwerach gram. Ja robię po prostu tak, prywatne serwery, ja gram na Ameryce, no już się tak przyzwyczaiłem, nie mam tam lagów, więc Quick Join na prywatne serwery i wczytujemy. Akurat teraz postać z lotniska sobie przenoszę. Jem jabłko. I gdzieśmy się pojawili. Pojawiliśmy się w szycie. Nie chcę tu być. I tak w kółko, aż dotrzemy do tam, gdzie chcemy. Pewnie większość z was o tym wiedziała, ale jakby ktoś nie wiedział, to można tak robić. Nie zajmuje to zbyt dużo czasu, a no, możecie zaoszczędzić czas w przenoszeniu postaci, tak czy siak. Trzymajcie się, na razie, hejus.